I can hear my heart go. And this
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w ulubieńcach marca. Jak widzicie, jest ze mną Louis, także może troszeczkę nam poprzeszkadzać, czy też wydawać dziwne dźwięki. Wiecie, buldogi francuskie mają to do siebie, że czasami chrapią, czy też robią różne inne dziwne rzeczy. Może się sami przekonacie podczas tego filmu, a może nie, to zależy, czy Louis będzie łaskawy dla nas, <laughs> czy nie. W każdym razie zaczynamy od ulubieńców pielęgnacyjnych i pierwsza rzecz, którą w ostatnim miesiącu odkryłam i która ukoiła moją cerę i która stała się hitem w ogóle w tej kategorii, jest to płyn micelarny firmy Avene. Ja firmę Avene poznałam dzięki mojemu dermatologowi, ale dokładnie tego produktu nie miałam okazji wcześniej używać. On się nazywa Lotion Micellaire. Nie wiem, czy dobrze to czytam. W każdym razie jest hipoalergiczny, tutaj mam 400 ml i dowiedziałam się o nim podczas mojego <laughs> zabiegu dermapen i przed przystąpieniem do zabiegu kosmetolog zmyła makijaż właśnie tym płynem i oczywiście poczułam jego cudowny, delikatny zapach, bardzo dyskretny, kojarzący się z jakimiś kwiatami, z naturą. Poczułam go, oszalały moje zmysły, mimo że był bardzo dyskretny. Niezwykle mi się spodobał, szczególnie że płyn micelarny, którego wówczas używałam, firmy Dermedic, w ogóle się u mnie nie sprawdził. Znaczy w ogóle to za duże słowo, średnio się u mnie sprawdził, słabo domywał makijaż i nie miał tego cudownego zapachu i był taki dość szorstki dla skóry. A teraz moja cera lubi wszystko, co delikatne i tę delikatność właśnie dał mi ten płyn Avene. No i oczywiście podczas zabiegu zapytałam, co to za produkt, też chcę mieć tak ładnie pachnący produkt, który jest taki delikatny. No i okazało się, że to jest właśnie ten Avene, więc od razu po dermapenie z bordową twarzą pojechałam do apteki, nie mogłam wytrzymać. Do apteki, o której wiem, że ma produkty Avene i ta apteka nazywa się chyba Cosmedica, aczkolwiek oni mają sieć, ale nie we wszystkich aptekach są te produkty, tylko w takich większych. Możecie go na pewno też kupić online. On pięknie zmywa makijaż i przede wszystkim jest niezwykle delikatny dla skóry. On tę skórę leciutko nawilża, pozostawia taką ukojoną, żadnych podrażnień nie robi, skóra się nie zaczerwienia, tak jak właśnie miałam po niektórych micelarach innych firm. Także bardzo serdecznie polecam, to jest dermokosmetyk, także na pewno bezpieczny dla skóry. Ja trafiłam też na promocję wtedy w aptece 15 albo 20%, także kupiłam kilka produktów tej firmy.
Na pewno przez internet, jak poszukacie, to znajdziecie też dobrą opcję. Kolejna rzecz, którą kupiłam już jakiś czas temu i używałam jej przed zabiegami dermapen, to jest peeling enzymatyczny firmy Pharmaceris. Niezwykle delikatny produkt. Tutaj również, jeżeli macie wrażliwą cerę, jeżeli macie jakieś problemy skórne, nie chcecie i skóry podrażniać dodatkowo, to będzie to produkt dla Was. To jest taki, ja bym powiedziała, świetny kadr. <laughs> Droższy odpowiednik ziai, zwykłej ziai peelingu enzymatycznego. On ma taki kosmetyczny, higieniczny, jak to Ola M mówi, zapach. Higieniczny zapach czystości i cerę pięknie oczyszcza i robi to naprawdę delikatnie. Także bardzo polecam wszystkim osobom, które lubią dermokosmetyki i które mają delikatną cerę, tak jak ja, cerę po przejściach. <laughs> Tak, to jest świetny produkt i on też bardzo fajnie przygotowuje cerę do wchłonięcia substancji aktywnych z maseczek, także przed maseczkami w płachcie, którą na przykład uwielbiam ja osobiście, fajnie sobie taki peeling wykonać i naprawdę serdecznie Wam polecam. I kolejny krem, o który bardzo wiele osób pytało, kiedy Wam powiedziałam, że go kupiłam właśnie specjalnie po dermapenie. Krem Avene Cicalfate. Pokażę go Wam z bliska. I to jest właśnie produkt dermatologiczny, którego używamy po różnych zabiegach, które doprowadzają do tego, że skóra samoistnie zaczyna się regenerować. I u mnie skóra po dermapenie jak wyglądała, widzieliście zapewne we vlogu, jak nie, to Wam zalinkuję tutaj u góry. Skóra mocno podrażniona, z takimi mikrouszkodzeniami, która wymaga bardzo silnego nawilżenia, które jednocześnie nie pozapycha tych porów otwartych. I ten krem świetnie sobie poradził. On przynosi ukojenie, pięknie nawilża skórę. I myślę, że to jest produkt, którego można używać teraz, jak wejdziemy w sezon letni i na przykład ktoś za mocno się opali, to taki krem warto mieć. On ma taką bardzo gęstą, bogatą konsystencję i takie nietypowe opakowanie, więc na pewno on będzie świetny w ukojeniu takiej podrażnionej słońcem na przykład skóry, nie tylko zabiegami dermatologicznymi. Pachnie o nie. <laughs> Pachnie o nie.
On pachnie, ciężko określić, co to jest za zapach, ale on pachnie po prostu kremem. On nie ma żadnego sztucznego zapachu. Zobaczcie, skóra po nim zostaje natłuszczona, ale jednocześnie nie świeci się tak nie wiadomo jak kosmicznie. Pozostawia ten krem taki delikatny połysk, także nie wiem, czy macie przesuszoną skórę, jakieś suche skórki. Myślę, że taki kompres tego kremu na noc może naprawdę Wam pomóc. Także bardzo serdecznie ten produkt również polecam. Nie wierzę. Luisek. Kolejny produkt, słuchajcie, to jest samoopalacz kupiony w Rossmannie, także bardzo łatwo dostępny. Firmy Markel Cosmetics, wydaje mi się, że to jest polska firma. Kupiłam sobie ciemniejszy, ja zawsze kupuję ciemniejszy, mimo że jestem dość jasna, jeżeli chodzi o karnację. I tak, ten produkt niby ma pachnieć poziomkami, tak delikatnie powiedzmy, te poziomki gdzieś tam są wyczuwalne. On ma atomizer i on jest przezroczysty, co ma swoje plusy i swoje minusy, bo jeżeli macie produkt barwiący na brązowo, no to wtedy dokładnie widać, gdzie on został rozsmarowany. Ale jeżeli chodzi o aplikację, to ja używam takiej specjalnej rękawicy do nakładania produktu. Ja ją mam z Primarka. Dawno, dawno temu tę rękawicę zakupiła mi moja koleżanka Klaudia, którą gorąco pozdrawiam. Przy okazji wizyty właśnie w Anglii poprosiłam, żeby zobaczyła, czy są rękawice. Ona mi przywiozła dwie i jedną mam cały czas zafoliowaną, a drugiej używam od dawien dawna. Piorę ją na bieżąco, nic się z nią nie dzieje. Także bardzo Wam polecam kupić taki produkt. Widziałam te rękawice też albo w Hebe, albo w Naturze i one kosztowały 20 zł. A pamiętam, że ta kosztowała albo 1 euro, albo 1,5 euro, także różnica jest dość spora. W każdym razie ja psikam po prostu go bezpośrednio na rękawicę i wsmarowywuję go sobie w całe ciało i wklepuję odrobinę w twarz. On jak zostawia smugi, to bardzo delikatny i bardzo rzadko. Teraz już doszłam do takiej wprawy, że tych smug praktycznie u mnie nie ma. Raz na 3 dni używam, na dłoniach, no nigdzie nie ma. Nie chodzi mi o to, żeby mieć nie wiadomo jaki efekt opalonej skóry, tylko żeby delikatnie tę skórę zarumienić, żeby ona miała taki złoty, zdrowy odcień, no tak jak teraz, powiedzmy, to jest właśnie to optymalne opalenie, które ja lubię. Oczywiście poza wakacjami, bo wakacje lubię mocniej się opalić. I naprawdę jestem zadowolona z tego produktu, dlatego że jak go nakładam wieczorem po kąpieli, to po pierwsze on się bardzo szybko wchłania i mogę dosłownie po 5 minutach już założyć piżamę. Po drugie, nie zostawia żadnych śladów właśnie na odzieży, co jest niesamowite. I po trzecie, Bardzo subtelnie czuć zapach samoopalacza kolejnego dnia. On jest taki naprawdę, no nie czuć go aż tak bardzo i po czwarte on nawilża skórę. Także jak nałożycie go sobie właśnie po kąpieli, to nie ma opcji, nie ma potrzeby, żeby później dodatkowo jeszcze nawilżać skórę, przynajmniej u mnie tak jest, a moja skóra ma bardzo duże wymagania, jest dość sucha, szczególnie na nogach, no a po użyciu tego produktu nie mam żadnych przesuszonych skórek, także on delikatnie też nawilża. No fajny, naprawdę fajny produkt. Chciałabym teraz, bo nie będę mogła przez długi czas się opalać ze względów zdrowotnych i chciałabym kupić jakiś droższy samoopalacz z osławionych firm typu Fake Bake albo Collistar. Także jeżeli macie swoich faworytów, napiszcie mi proszę na dole. Przyznam Wam szczerze, że nie wiem, jak jest z używaniem tego bezpośrednio na skórę i rozsmarowywaniem dłonią, oczywiście też z rękawiczką taką zwykłą, jednorazową. Nie wiem, bo tak nie używam. Ja zawsze używam tej takiej gąbczastej rękawicy, bo ona właśnie bardzo fajnie produkt rozprowadza i nie pozostawia smug. I teraz przejdziemy, kochani, do kolorówki. Pokażę Wam produkty, które są moimi absolutnymi ulubieńcami i które poznałam dzięki współpracy z firmą Gosh. Razem nagrywaliśmy film o rozświetlaniu cery, o strobingu. Zalinkuję Wam u góry, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. No i przy okazji tej współpracy poznałam też kilka innych kosmetyków firmy Gosh i totalnie jestem nimi oczarowana, szczególnie tym podkładem. Foundation Plus to jest podkład razem z korektorem. Ja mam w kolorze 004, on ma delikatny SPF 15 i tu jest 30 ml, a wydaje się to opakowanie niepozorne. Pierwsze primo, opakowanie plastikowe, niewielkie, dla mnie idealna rzecz na podróże. Zawsze mam problem z produktami na podróż, żeby wrzucić do kosmetyczki, żeby nie dźwigać, żeby nie tracić miejsca na szklane opakowania, które również bardzo lubię, ale przy codziennym robieniu makijażu, ale na wyjazdy czy jakieś, nie wiem, wyjścia, kiedy musimy poprawić makijaż, to jest rewelacyjne opakowanie. Druga rzecz to jest konsystencja tego produktu. On jest taki dość oleisty i pięknie nawilża skórę i świetnie się na twarzy rozprowadza, nawet, słuchajcie, palcami. Bardzo szybko, ładny efekt, krycie, powiem Wam, że ma naprawdę niezłe. W skali od 1 do 10 powiedziałabym, że na 8. Naprawdę super ukrywa wszystkie przebarwienia. Ja mam go teraz na skórze. Skóra przy tym wygląda na zdrową, wypoczętą. Nie ma efektu maski, nie wchodzi w załamania, nie podkreśla zmarszczek. Jedynym minusem, tudzież takim aspektem, który mógłby przeszkadzać osobom, które mają skórę tłustą, to jest właśnie to, że on jest troszeczkę oleisty.
Jest taki dość gęsty, ale z nim się bardzo fajnie pracuje, bo też jest plastyczny. Także nie wiem, czy osoby z tłustą cerą zaprzyjaźnią się z tym produktem, ale można po prostu spróbować. Wiem, że produkty Gosh są dostępne w Hebe, także naprawdę świetny podkład, jestem nim zachwycona i cieszę się, i moja skóra również. I kolejne dwie rzeczy z tej samej firmy to są sticky, CCC Sticks. I właśnie przy jednej z metod strobingu używam tego sticka, ja mam go teraz też na kościach policzkowych. On daje piękny, intensywny efekt, odbija cudownie światło. Ja mam ten odcień 0001 Vanilla Highlighter i to jest zimny odcień, idealny dla blondynek. Uważam, że jest naprawdę rewelacyjny i bardzo fajnie się z nim pracuje. Kiedyś się bałam takich produktów, a teraz wiem, że one naprawdę bardzo przyspieszają mój codzienny makijaż, bo wystarczy go nałożyć, zrobić kreskę, czy takimi małymi kreseczkami w miejscach, które chcecie rozświetlić i potem delikatnie go rozsmarowujecie i już macie go na twarzy. I to, co też jest fajnego w nim, to, że jednym ruchem nakładamy go w kąciki oczu oraz tu na łuk kupidyna. Ja tego nie rozcieram, ja bardzo lubię taki efekt. Z matowymi pomadkami wygląda świetnie. I kolejny stick, który jest moim ulubieńcem, to jest CCC Stick w kolorze Dark. On jest idealny do mojej karnacji. To jest taki dość jasny brąz. Robimy sobie kreski. Ja właśnie robię tutaj dwie kreseczki, rozsmarowuję je delikatnie i mam makijaż gotowy. Bardzo fajnie się z tymi produktami pracuje, utrzymują się cały dzień na twarzy z racji na konsystencję, także naprawdę super i fajne opakowania, takie dość innowacyjne dla mnie. To jest w mojej kosmetyczce nowość, nie używałam nigdy wcześniej produktów do konturowania w stickach, także ja lubię takie nowinki, więc tym bardziej jestem zadowolona. I kolejny ulubieniec, o który kilka osób pytało się, dlaczego nie było go w ulubieńcach lutego, a ja go po prostu za krótko używałam. To jest rodzimej marki Eveline produkt do ust, olejek All Day Lip Care Oil Tint. Nagrałam dla Was test tego produktu właśnie w lutym. Ja mam go w kolorze Sweet Pink. To jest produkt, który bardzo ożywia usta, jest taki... Pięknie pachnie arbuzem, jest taki bardzo lekki, fajny na co dzień, jak robicie taki niezobowiązujący makijaż na szybko, czy nie wiem, makijaż do szkoły, na studia, delikatny błyszczyk, który pielęgnuje usta, bo ma olejki w składzie, no naprawdę świetny. Ale co ciekawe, dziewczyny, pisałyście mi, że u Was ten efekt nie był tak intensywny, ten odcień różu był jaśniejszy niż u mnie, ale i tak Wam się podobał. No u mnie jak ja nałożę te dwie, trzy warstwy, no to faktycznie ten róż jest taki bardzo różowy, bardzo intensywny, a jak nie mam ochoty na takie mocne podkreślenie, to Nakładam tylko jedną warstwę i wtedy on po prostu się ładnie mieni i bardzo ożywia skórę ten odcień. Skórę nie, cerę. Tak, cera przy nim bardzo ładnie i zdrowo wygląda, także naprawdę dla mnie to jest produkt trafiony, niedrogi i bardzo go lubię. Gdyby ktoś zastanawiał się nad tym, co mam na ustach, to to jest ten produkt z I Heart Makeup. Taki wyciskany stópki o smaku czekoladowym. Robi taki satynowy efekt. To nie jest taki stuprocentowy mat, ale to jest delikatna satyna, bardzo mi się podoba i właśnie z rozświetlonym łukiem Kupidyna robi taki bardzo ładny, dziewczęcy, naturalny efekt, który mi się niezwykle podoba. To koniec moich ulubieńców, kochani. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że miło spędziliście ze mną czas i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie.
Don't look over your shoulder.
Pa!
Don't ever look back. No use for second opinions. Don't wanna stay in the past. Just keep on going, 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 going. Go for the